Zamościu. Zespół został założony w 2004 roku. Dotychczas zajął pierwsze miejsce w szóstym ogólnopolskim integracyjnym konkursie piosenki Śpiewajmy Razem w Radomiu w 2009 roku. Jest czterokrotnym laureatem pierwszego miejsca w wojewódzkim konkursie twórczości Zawsze Niech Będzie w Zamościu. Zdobył dwukrotnie wyróżnienie w piątym i szóstym Ogólnopolskim Festiwalu Twórczości Artystycznej Osób Niepełnosprawnych Buziak w Tomaszowie Lubelskim. W 2012 roku wokalista zespołu Łukasz Lubaś zajął pierwsze miejsce w kategorii solista w 12. Ogólnopolskim Festiwalu Twórczości Teatralno-Muzycznej Osób Niepełnosprawnych Intelektualnie pod patronatem pani Anny Dymnej Mimo Wszystko. Na dzisiejszym koncercie zespół wykona trzy utwory: Bałkanica, Pójdę boso i Zbudujemy dom.
Przyjdzie taki dzień, piękny dzień, który czas zatrzyma. Budujemy dom, piękny dom, wyżej nieba. Domu, w którym ludzie wolni są, już pokój zbiera. Mocno wierzą w to, że wolności ludziom trzeba. Zbudujemy dom wokół nas, ponad nami zbudujemy dom wyżej gwiazd. Nad głowami zbudujemy w sercu nowy świat. Już bez granic zbudujemy dom wokół nas, między ludzi, których
Zna.
Zrunie kiedyś mur groźny ton, zmieni swoją skalę. To tak pachnie już nowy dom, nowej fale. Z okna na świat zniknie kurz i umilkną fale. W górę wszystkie ręce, które chcą budować dalej. Budujemy dom wokół nas, ponad nami zbudujemy dom wyżej gwiazd. Nad głowami zbudujemy w sercu nowy świat. Już bez granic zbudujemy dom wokół nas, między ludzi, których zna.
Poszalał znów pijany czas, który niszczy, głodzi bardziej, niż byś tego chciał. Tylu oddam wszystko to, co mam, żeby żyć, żyć, a kochać choćby jeden raz. Więc tu między niebem, ziemią, wodą, ogniem w sercu stanie dom, a w nim będziemy wiecznie wino pić. Zbudujemy dom wokół nas. Zbudujemy dom wokół nas i ponad nami zbudujemy dom wyżej gwiazd. Nad głowami zbudujemy w sercu nowy świat. Już bez granic zbudujemy dom wokół nas, między ludzi, których znam. Zbudujemy dom, zbudujemy dom, zbudujemy dom, zbudujemy dom, zbudujemy dom.